Po sprawdzeniu wszystkich parametrów wystawiamy tak zwane świadectwo kwalifikacji takiej oceny laboratoryjnej.
Świadectwo kwalifikacji laboratoryjnej ma ważność rok. Dobrego materiału kwalifikowanego nie da się zrobić naprawdę bardzo tanio.
Jesteśmy w Zakładzie Głównym Hodowli Roślin Strzelce. Będziemy rozmawiać o tym, jaką drogę muszą przejść nasiona zbóż jarych, by uzyskać miano kwalifikowanego materiału siewnego. Naszym rozmówcą jest pan Marek Luty. Proszę nam powiedzieć, od czego trzeba zacząć, żeby założyć plantację nasienną.
Powinno się zacząć już od planowania pola, czyli w zależności od danego gatunku odległość od innych upraw tych gatunków, czy też innych, w zależności od tego, jakie, co chcemy produkować, i płodozmian też musi być odpowiednio przygotowany.
Na jakim poziomie agrotechniki są prowadzone plantacje nasienne?
Jeśli mówimy o materiale siewnym kwalifikowanym, typowym, konwencjonalnym, to to musi być wysoki poziom agrotechniki, przede wszystkim dlatego, żeby zapewnić zdrowotność nasion. No, nie da się tego uniknąć bez stosowania środków ochrony roślin, przede wszystkim e, fungicydów. Musimy odpowiednio nawozić, chronić przed wyleganiem, e, zachować wszystkich e, zasad prawidłowej agrotechniki, jak przy prowadzeniu produkcji towarowej, plus spełnić te wszystkie dodatkowe oczekiwania, na które nakłada nas całe prawo nasienne związane z produkcją materiału siewnego.
Jak odbywa się zbiór nasion z plantacji nasiennej?
No, przede wszystkim czystym kombajnem, bo co jest najważniejsze w nasiennictwie, no to jest, żeby ten materiał, który później rolnik kupuje, był tym, czym jest zadeklarowany na etykiecie, czyli tam nie może dojść do zamieszań innymi gatunkami roślin uprawnych, chwastami, pozostałościami po innych zbiorach. Ważne jest, żeby faza zbioru była jak najbardziej zbliżona do optymalnej pod względem wilgotności.
Kolejny etap to transport. Jakie tutaj zasady obowiązują?
Główna zasada w nasiennictwie to jest czystość, czystość, jeszcze raz czystość. Staramy się unikać e, mieszania e, surowców ze sobą, żeby nie spotykały się na drodze przerobu technologicznego. Wiadomo, przyczepa musi być czysta po tym samym gatunku, po tej samej odmianie. Wewnątrz już zakładu nasiennego najlepiej, jeśli stosuje się przenośniki taśmowe, które gwarantują pierwsze, że one same w sobie dosyć ładnie się oczyszczają, ale też nie ma żadnych zakamarków, zagięć, gdzie mogłyby się schować nasiona po pozostałej, po poprzednich gatunkach, po poprzednich odmianach.
Jakie zasady obowiązują w magazynie jeszcze?
Czystość cały czas. Tak jak Państwo widzicie u nas na, w zakładzie, w którymkolwiek magazynie jesteśmy, nie ma rozsypanych nasion nigdzie, nie ma, nie ma brudu, e, ponieważ brud, nasiona e, przyciągają szkodniki. Szkodniki nie dość, że powodują uszkodzenia opakowań, ale też przez chociażby swoje odchody podnoszą wilgotność w poszczególnych pojemnikach, a wyższa wilgotność to jest największy wróg materiału siewnego, bo od razu wpływa nam negatywnie na spadek zdolności Kiełkowania. Oczywiście zadaszenia. Dach powinien być tak zabezpieczony, żeby w razie różnic temperaturowych między wewnętrzną częścią magazynu a zewnątrz nie nastąpiło skraplanie się na powierzchni dachu. Dobrze wentylowane muszą być magazyny. Tak jak Państwo widzicie, tutaj big bagi stoją na paletach, żeby nie było bezpośredniego kontaktu z podłożem i było wentylowanie, żeby nie przylegały do ścian. Wentylacja, sucho, czysto, to jest podstawa.
Z ilu etapów składa się proces czyszczenia? Proszę opisać te etapy.
Pokrótce opiszę cały proces. Zaraz przyczepy automatycznie pobieramy próbę. Próba ta, próba surowca trafia do laboratorium oceny jakości nasion. I tam już jest jakby podejmowana pierwsza decyzja, co robimy z tą próbą. Wiemy już mniej więcej, jaki jest poziom zanieczyszczeń tych typowo po zbiorze, czyli plewy, słoma, gdzieś tam resztki chwastów, jakieś niepożądanych roślin. I też sprawdzamy wilgotność. Jeśli wilgotność jest przekroczona, czyli powyżej tych czternastu i pół powiedzmy, bo to jest takie, takie minimum dla nas procent, jest decyzja o przekierowaniu tej partii na suszarnię, żeby zbić to do docelowej wilgotności, takie odpowiednie do przechowywania, do przetwarzania nasion. Następnie takie nasiona trafiają na wialnię wstępnego czyszczenia, gdzie odseparowane są grubsze, takie y, większe zanieczyszczenia typowo po, po zbiorze. Tam jest wykorzystywana siła wiatru, a także sita. Taki wstępnie przeczyszczony materiał siewny przesypywany jest do silosów, gdzie jest przechowywany do momentu rozpoczęcia, podjęcia decyzji o przekazaniu danej partii w celu przygotowania już kwalifikowanego materiału siewnego. W silosach, które posiadamy, mamy sieć czujników i wilgotności, i temperatury. Także z poziomu operatora z biura magazyniera jesteśmy w stanie stwierdzić, czy coś się zaczyna dziać, czy gdzieś materiał się na przykład nie grzeje, bo jeśli tylko zaczyna się grzać, to od razu wiadomo, że będzie za chwilę spadek zdolności kiełkowania. Następuje decyzja, że zbliża się sezon sprzedaży, zaczynamy czyścić dany, dany produkt. Wtedy z silosów produkt trafia bezpośrednio na linie czyszczące za pomocą szeregu przenośników taśmowych i tam mamy czyszczenie wiatrem, mamy czyszczenie zestawem sit, później materiał przechodzi przez triery, czy to są te bębny, które odbierają nam połówki poprzeczne i podłużne i w zależności od zapotrzebowania i jakości surowca w danym sezonie możemy go skierować na stół grawitacyjny yy, lub też nie. Stół grawitacyjny używany jest generalnie wtedy, kiedy są yy, trudne żniwa, kiedy jest większe yy, zagrożenie porostem bądź też porażeniem yy, chorobami grzybowymi. Po czyszczeniu, to w zależności od przedsiębiorstwa, u nas materiał jest pakowany w czyste, nowe big bagi, przechowywany jest na hali takiej, jak na przykład tutaj się znajdujemy. On już jest czysty i z tych big bagów pobierane są próby do kwalifikacji laboratoryjnej, czyli sprawdzana jest wartość siewna, kiełkowanie, czystość, wilgotność, masa, zdrowotność nasion, masa tysiąca nasion.
Kiedy dana partia uzyskuje już świadectwo, czyli ma wszystkie, spełnia wszystkie wymagania jakościowe, wtedy możemy ją skierować do hali zapraw, gdzie następuje zaprawianie, czyli pokrycie nasion e, substancjami różnego rodzaju. E, Następuje zaprawianie, cały ten proces technologiczny i pakowanie w opakowania w zależności od zamówienia klienta. Czy to są big bagi pięćset kilo, czy to są dwa razy większe big bagi tonowe, czy też e, worki papierowe. Paletyzowanie, towar odstawiany jest na magazyn wyrobów gotowych i w zależności od zamówienia następuje dystrybucja już poprzez sieć firm kurierskich czy własnym transportem.
Jesteśmy w laboratorium nasiennym akredytowanym. Oznacza to, że uzyskaliśmy już pozwolenie na ocenę pełną zgodnie z metodyką ogólnoeuropejską, która obowiązuje właściwie we wszystkich krajach Unii Europejskiej, również w Polsce. I według tej metodyki oceniamy materiał siewny kwalifikowany. Oczywiście materiały siewne, które otrzymujemy przy zbiorach, wyglądają różnie. No widzimy, że są to materiały zanieczyszczone jakimiś plewami, jakimiś połówkami i tutaj są poszczególne części jakby odpadów i już na tym etapie wykonujemy pierwszą ocenę takiego materiału. Sprawdzamy go pod kątem zawartości obcych, wilgotności, sprawdzamy również czystość. Po sprawdzeniu takiego materiału te informacje przekazujemy do naszego magazyniera i wspólnie decydujemy, w jaki sposób czyścimy dany materiał. No i efekt końcowy, czyli materiał czysty. Widać, że jest to już taki wyrównany materiał o dobrej jakości, spełniający normy i możemy do, dalej kierować do oceny tak zwanej laboratoryjnej. Jednym z ważniejszych parametrów jakościowych dla materiału kwalifikowanego jest zdolność kiełkowania. Bardzo ważnym parametrem jakościowym jest zawartość obcych uprawnych, ale również chwastów. I po prostu trzeba sobie wysypać nasiona na odpowiedni tam stoliczek, takie mamy specjalne stoliczki, i przebrać nasiona. No taka praca dla kopciuszków, można powiedzieć. Następny parametr, no właśnie bardzo ważny, to jest ta wilgotność. Bardzo ważnym parametrem jest też masa tysiąca nasion. Jest ona potrzebna później do wyliczenia normy wysiewu na hektar dla danej partii nasion. Po sprawdzeniu wszystkich parametrów wystawiamy tak zwane świadectwo kwalifikacji takiej oceny laboratoryjnej. Po uzyskaniu takiego świadectwa dopiero materiał siewny może być sprzedawany.
Świadectwo kwalifikacji laboratoryjnej ma ważność rok. Jeśli Producent nie sprzedał nasion, przechowuje w magazynie z intencją sprzedania ich w przyszłym roku, to musi takie świadectwo odnowić. Dana partia przechodzi cały proces oceny ponownie, po to, żeby stwierdzić, czy przez ten rok przechowywania ona nie straciła swojej jakości siewnej, przede wszystkim czy nasiona kiełkują, bo to jest jakby kluczowe w materiale siewnym.
Jak powinny być opakowane i oznakowane nasiona?
Nasiona powinny być przede wszystkim zabezpieczone przed warunkami atmosferycznymi, przede wszystkim przed opadami, więc no nie powinny być przechowywane, jeśli są w workach papierowych, czy też nawet w big bagach gdzieś na zewnątrz. To musi być przynajmniej dach, magazyn, wiata, coś, na co kupujący powinien zwrócić uwagę, w jakich warunkach jest przechowywany na punkcie sprzedaży materiał siewny. Tu mamy akurat przykład worków papierowych, to są worki e, trójwarstwowe, e, wytrzymujące wagę tutaj jednostkową około pięćdziesięciu kilogramów. One się przy przenoszeniu, przy manipulowaniu nie podrą. E, Muszą być ślad zabezpieczenia zaszyte, więc no musi być widoczne miejsce przeszycia, a nigdzie nie może być śladów otwarcia, manipulowania przy worku, żebyśmy wiedzieli, że no to, co kupujemy, jest w opakowaniu. I oczywiście musi być bezwzględnie etykieta urzędowa. Tu mamy akurat typ etykiety przyklejanej, ona jest tu przyklejona do dna. Są też etykiety przyszywane i wtedy one są na miejscu zamknięcia worka przeszyte tą samą nicią. Musi być tylko jeden szew. Jeśli są dwa szwy, to znaczy, że jest prawdopodobieństwo, że etykieta już była oderwana i została przyszyta inna. To proszę o tym pamiętać. Jeden szew zamykający na worku. Często na workach jest podziałka. Jeśli ta podziałka nie jest pełna, to możemy pode-, powziąć podejrzenie jakieś, że ten worek też został wykorzystany na przykład wielokrotnie, tak? I, i niekoniecznie to jest ten materiał kwalifikowany, jaki byśmy chcieli sobie kupić. Najważniejsze jest, żeby była etykieta. Etykieta zawiera dużo ważnych informacji. Informacje o e, gatunku, jaki kupiliśmy, o odmianie, stopniu kwalifikacji. Istotna informacja, numer partii, długi numer, kiedy zostało zapakowane, waga worka, zdolność kiełkowania i tu mamy kiełkowanie dziewięćdziesiąt sześć procent i masa tysiąca nasion, tu w tym przypadku jest czterdzieści sześć przecinek jeden grama. E, wiedząc, jaką przyjmujemy obsadę, bo jesteśmy w stanie precyzyjnie wyliczyć sobie normę wysiewu i taką też, e, e, zadać później, e, do wysiania na określonej przez nas powierzchni.
W jakich przypadkach możemy reklamować nasiona?
Reklamację na materiał siewny składamy przede wszystkim z dwóch przyczyn. Kiełkowania, czyli jeśli materiał siewny po wysianiu nam nie kiełkuje, plantacja nie powschodziła, to znaczy, że coś jest nie tak. Drugie, Jeśli mamy zastrzeżenia co do jakości nasion jeszcze przed wysiewem, to powinno być dobrą praktyką, że kupując partię materiału siewnego, otwieramy opakowanie, czy jednostkowe, i patrzymy, czy jesteśmy zadowoleni z tego, co w tym worku jest. Czy kupując jęczmień czy pszenicę, tam znajduje się jęczmień i pszenica, czy nie ma tam domieszki innych gatunków, czy nie mamy chwastów, jak wygląda pokrycie zaprawą i później wschody. Za to odpowiada producent i gwarantuje nam, że posiadając świadectwo kwalifikacji laboratoryjnej, te nasiona nam wzejdą. Czyli jeśli jest napisane dziewięćdziesiąt sześć procent kiełkowania, to dziewięćdziesiąt sześć na sto nasion w polu nam wzejdzie. Zgodnie z kodeksem cywilnym sprzedający ma obowiązek w ciągu trzydziestu dni ustosunkować się do naszej reklamacji. Jeśli tego nie zrobi, to znaczy, że tą reklamację uznał jako stosowną.
Od kogo kupować materiał siewny i dlaczego?
Nasiona kupować przede wszystkim w firmach e, dobrych, e, firmach, które, z którymi mamy albo e, dobre doświadczenie i wiemy, że sprzedają materiał siewny wysokiej jakości. E, nie warto się kusić na jakieś niesamowite okazje, przede wszystkim cenowe, bo dobrego materiału kwalifikowanego nie da się zrobić naprawdę bardzo tanio. Jest to szereg procesów, które są nałożone na materiał siewny od zbioru aż do konfekcjonowania i sprzedaży. One wszystkie są e, kosztowne. Tak jak mówię, no nie da się zrobić czegoś dobrego i taniego. Jeśli mamy doświadczenie z danym producentem nasion od wielu lat, niezawodnym, który zawsze nam sprzedaje to, co jest napisane na etykiecie i na fakturze, i to schodzi nam i nie mamy problemu z plantacjami, takich producentów i takich dystrybutorów e, warto się trzymać. Firm jest naprawdę dużo, e, rynek weryfikuje ich funkcjonowanie. Na szczęście gorszy, gorsi sprzedawcy czy mniej rzetelni e, są eliminowani przez dostawców, którzy oferują towar lepszy, w lepszej usłudze, bardziej elastyczny, z dostawą na miejsce, czy też na, w powiązaniu ze sprzedażą w, z innymi produktami. Opcji jest naprawdę dużo. Warto po prostu mm, kupować nasiona z legalnych źródeł, bo w przypadku reklamacji podstawą jest faktura jako dowód y, zakupu. Jeśli kupujemy nasiona bez faktury, nawet od znajomej firmy nasiennej, w przypadku reklamacji niestety nie jesteśmy w stanie udowodnić, że takiego zakupu go dokonaliśmy, więc nie mamy prawa rościć sobie jakichkolwiek odszkodowań.